To miejsce wygląda na opuszczone. Hmm. Jakby wszyscy uciekli stąd w pośpiechu. Podróżnik. To miejsce jest całkiem wyludnione. Myślałam, że pan ciągle tu będzie. April Ryan, o nie! To cieszę się, że cię widzę, dziewczyno. Wynoś się z Merkury, zanim to wszystko się rozleci. Ale pan zostaje, pani Westhouse, prawda? Raczej tak, zawsze byłem idiotą. Nie jest pan idiotą, panie Westhouse. Brian, walczysz o coś, co wierzysz. O coś, na czym ci zależy. Nie zależy mi na tym przeklętym mieście. Myślę, że jednak ci zależy. I to bardzo. Ale nie chcesz się do tego przyznać. O, no cóż. Wybudowałem ten dom własnymi rękami. To pierwsza rzecz, z której kiedykolwiek byłem dumny. Naprawdę dumny. Nie mam zamiaru zostawić go tym przechlętym tyleńskim trolom, napadającym na nas pod pretekstem obrony swoich granic. To awangarda trzyma ich na smyczy. Jestem tego pewien. Co zrobisz, kiedy tu przejdą? Mam w szafie stary pistolet. Wystarczy mi nabojów, żeby pozbyć się przynajmniej ze dwóch tuzinów tych goblinów. <noise> Jak mam zginąć, to w walce. Dasz sobie radę, jestem tego pewna. Tylko odstaw butelkę aż do czasu, gdy będzie można świętować zwycięstwo, dobra? O, to się nie marn dziewczyno. To moja ostatnia skrzynka prawdziwej łyski. Teraz zostało mi tylko przeklęte markuriańskie wino. Uwierz mi, nie ciągnie mnie, żeby się tym opić. <noise> Wierzę ci. Trzymaj się, Brian. Uważaj na siebie. Ty też, April. Będę trzymał za ciebie kciuki, a jeśli kiedyś tutaj wrócisz. Obiecuję, że cię odwiedzę. Do zobaczenia, Brian. Wspaniały widok. U nas za takie miejsce trzeba by zapłacić dziesiątki milionów. Tutaj pewnie można się nim rozkoszować za darmo, solidne, dębowe drzwi, wejdź, zaszczytny gościu. Zaraz byłbym do ciebie zszedł. Cieszę się, że nic ci się nie stało, abnaksusie. A miało mi się coś stać. Nie wiem, bałam się. Wszyscy inni opuścili miasto. Tak. Większość uciekła. Nadciąga wojna. Czy zatem ty także nie powinieneś uciekać? Uciekam. Po tym, jak się z tobą zobaczę. Nie powinieneś się dla mnie narażać na niebezpieczeństwo. W takim razie dla równowagi. Znajdziesz trzy kamienie, prawda? Dwa już znalazłam. Brakuje mi tylko jednego. Oto on. Powierzyli mi go Wenarowie. Miałem go zabrać do Merkurii i tam czekać, aż Kan Angla przyjdzie, żeby go ode mnie zabrać. Miałeś go przez cały czas? Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym wcześniej? Zabranie go ze sobą w długą podróż byłoby zbyt ryzykowne, April Ryan. Teraz masz cztery kamienie, które tworzą jeden. Moja misja dobiegła końca. Zasłona już na mnie spłynęła. Teraz jest tylko teraźniejszość i przeszłość. Nie ma przyszłości. Zasłona już na nas spłynęła. Muszę powrócić do swojego ludu, żeby być z nim w tym mrocznym czasie. Dziękuję za pomoc. Będzie mi ciebie brakowało. Ja też będę tęsknił. Niech równowaga błogosławi i strzeże nas wszystkich. Niech równowaga będzie z tobą, April Ryan. kawałek kamiennego dysku dał mi go Abnaxus, jego ludzie najwyraźniej mieli ten kawałek od bardzo dawna. thank you Chyba coś jest nie tak. Wygląda na to, że coś blokuje paszczę smoka tak, że nie może się do końca otworzyć. Nic nie mów. Chcesz gdzieś się dostać i mam ci w tym pomóc. Ciebie też miło widzieć. Dlaczego jesteś taki cyniczny? Bo wygląda na to, że przywołujesz mnie tylko wtedy, kiedy chcesz, żebym coś dla ciebie zrobił. Nigdy po to, żeby mi powiedzieć: Witaj, kruku, jak leci? Albo: Hej, chciałam ci tylko powiedzieć, jak bardzo cię kocham. Przepraszam, mam tak wiele spraw na głowie, że zapomniałam, jak powinnam traktować przyjaciół. Przyjaciół? Jestem twoim przyjacielem? Zrobię co tylko każesz, malutka. Jestem na twoje rozkazy. Kruk. Co mam dla ciebie zrobić? Paszcza Kamiennego Smoka nie otwiera się do końca. Mógłbyś sprawdzić dlaczego? Tylko tyle? Pff, łatwizna. No tak, rozumiem. Czy ktoś to kiedykolwiek czyścił? Jest tu tyle starego gołębiego gu... <laughs> gołębiego łajna, że część wręcz skamieniała. Świetnie! Oddziob to! Mam to oddziobać? O nie, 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 nie. To ohydne. Kiedy wyruszałem z tobą w tę podróż, to nikt ani słowem nie wspominał o oddziobywaniu gołębiego łajna. Możesz to oddziobać? Ja! Dysk równowagi, klucz do krainy strażnika, wykuty w ogniu smoka z czterech kamieni, które zebrałam w czasie wędrówki po Arkadii. Poza tym całkiem nieźle nadaje się na przycisk do papieru. To basen z wodą morską. Zważywszy na wilgoć, można by pomyśleć, że zbudowanie basenu w samym środku biblioteki to kiepski pomysł. Ale z magią pewnie nie ma rzeczy niemożliwych. A Ta woda prawie wrze! Od dysku dzieli mnie basen z wrzącą wodą. To zardzewiałe koło. Wyglądam jak prawdziwy żeglarz. Hej, równiacho! Ani drgnie! To mistrum Jerin, opiekun biblioteki. Tu jesteś? My? A, to ty. Jeśli chcesz skorzystać z biblioteki, to muszę cię rozczarować. Jesteśmy dzisiaj bardzo, bardzo zajęci. Nie, dzisiaj nie przyszłam tu czytać książek. To dobrze. Teraz, gdy zbliża się armia tyrenów, nie mamy zbyt dużo czasu. Czy jest tu gdzieś Westrum Tobajos? Mój Boże, więc o niczym nie wiesz? Przykro mi, ale Tobias nie żyje. Zamordowano go. Nie! Kto to zrobił? Nie wiemy, ale oczywiście podejrzewamy agentów awangardy. W całym tym zamieszaniu podczas ewakuacji żołnierze byli zajęci pilnowaniem, żeby nikogo nie stratowano i ochroną sklepów przed szabrownikami. Kiedy wszyscy już opuścili miasto, poszliśmy do świątyni, bo chcieliśmy uratować księgi. Znaleźliśmy Tobiasa martwego przy freskach, które tak bardzo kochał. Morderca ugodził go w serce. Wyglądało to tak, jakby kapłan nie próbował stawiać żadnego oporu. Prawdopodobnie znał napastnika. Dlaczego to Bajos? To był najbardziej uprzejmy i najlepszy człowiek, jakiego znałam. Zawsze pomocny, chętny mnie wysłuchać. Bardzo będzie mi go brakowało. Nam też. Był wielkim człowiekiem i wielkim westronem, ale niestety wielu nie podobały się jego poglądy. A awangarda? Awangardę na pewno ucieszyła jego śmierć. To następny powód, żeby zrobić wszystko, by ich powstrzymać. Czy ty także nie powinieneś opuścić miasta? O nie! Zostaję tutaj, z innymi kapłanami. Enklawa to nasze życie i nasz dom. Nie pozwolimy awangardzie i terenom wypędzić się stąd. Będziemy się bronili. Czym? Księgami? Może i wyglądamy łagodnie, ale nie oceniaj księgi po okładce. Wielu z nas zna magię. Ja sam potrafię wykrzesać całkiem niezłą kulę ognia. Mamy nawet miecze i łuki, ale niewielu z nas dobrze zna się na orężu. Ale wierz mi, nie pokonają nas tak łatwo. Do czego służy to zardzewiałe koło na dole? Koło? A, tak, koło. Używamy go do wypuszczania wody z basenu. Dlaczego nie można go ruszyć? Naprawdę? A tak, oczywiście. Trzymamy śluzę zamkniętą, żeby ktoś nie wypuścił wody przez przypadek. Mógłby się dla mnie otworzyć? Oczywiście, ale dlaczego? Bo muszę wypuścić wodę z basenu. Mój Boże, naprawdę? Dobrze, odblokuję ślub. Kompletny złożony w całość kamienny dysk wykuty w smoczym ogniu i ostudzony w zimnych wodach enklawy wartowniku. Boże, to jakaś armia! Zmierza w tym kierunku, a droga jest zablokowana! Gdzie jest tunel, kiedy go potrzebuję? Teraz naprawdę mam kłopoty. No dalej. Tunel, tunel. Robiłam to samo, kiedy byłam przerażona ostatnim razem i nie czuję się teraz ani trochę bezpieczniejsza. Nic z tego. Chyba muszę się ukryć. W... Au! w ostatniej chwili. Znowu jestem niezła, tyle że moje moce działają tylko wtedy, gdy jestem przerażona. Już drugi raz otworzyłam tunel instynktownie w chwili śmiertelnego zagrożenia. Najbardziej frustrujące jest to, że dalej nie wiem, jak to zrobić, gdy nie jestem przestraszona. Zaraz. Czy starsza pani nie mówiła, że powinnam skorzystać z tego, co robię najlepiej, żeby skoncentrować moje moce? Jeśli się nad tym zastanowić, to dlaczego tunel wyrzucił mnie tutaj? Nawet nie myślałam o pracowni.